Nazywam się Grażyna Adamska, jestem kwantową mentorką duszy. Moja praca to otwieranie przestrzeni, w których dusze odzyskują spokój, moc i radość życia. Nie poprzez kolejne cele, ale poprzez powrót do siebie. Wiem, że wielu z nas żyje w ciągłym napięciu, w pędzie, w lęku, w ciągłym muszę, ale dusza nie zna presji. Dusza zna rytm, lekkość i prawdę. Kiedy zaczynasz działać z poziomu duszy, z dnia na dzień zmienia się jakość Twojego życia. Budzisz się spokojniejszy, spokojniejsza, podejmujesz decyzje z większą pewnością siebie, a Twoje serce prowadzi Cię dalej. To jest właśnie przemiana, którą dostrzegam u osób, z którymi współpracuję. Od ciężaru do lekkości, od zagubienia do klarowności. Dlatego dzisiaj chcę zaprosić Cię do prostej praktyki. Połóż dłonie na sercu, zamknij oczy i zadaj sobie pytanie: czego dziś ode mnie pragnie moja dusza? Skup się na pierwszej odpowiedzi, która do Ciebie przyjdzie i koniecznie zapisz ją. Niech to będzie Twój mały pierwszy krok w stronę życia w zgodzie z rytmem duszy.